Dzień dobry, Artur Barczewski z kancelarii BWLAW. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o przypadku mojego klienta, który wykonywał w Niemczech balkony. I sytuacja była taka, że balkony zakończył ich wykonywanie, a zamawiający odmawiał cały czas zapłaty z tytułu rzekomych wad. Okazało się, że są jakieś drobne niedociągnięcia w tych balkonach rzeczywiście, ale to nie są wady, które by powodowały możliwość, nie wiem, uchylania się od zapłaty tego wynagrodzenia, dawały prawo wstrzymania się z płatnością zamawiającemu. Zamawiający jednak odmówił zarówno dokonania odbioru, jak i całkowitej zapłaty. Zachował na koniec sobie 25 tysięcy euro z całości wynagrodzenia. Powiedział, ze względu, że to są wady, on oczekuje, że najpierw te wady będą usunięte. I tutaj w tych sytuacjach można się zastanowić, jak takiemu klientowi najlepiej, co mu można doradzić. Po pierwsze to należy zwrócić uwagę, że po pierwsze to jego wynagrodzenie stanie się wymagalne, czyli on dostanie te pieniądze tylko wtedy, gdy wykonał większość prac i nie ma wady istotnej. Wtedy powinien wezwać zamawiającego do dokonania odbioru, to ten odbiór jest warunkującą przesłanką do uzyskania wynagrodzenia. I dwa, po uzyskaniu tego odbioru wystawić fakturę końcową, gdzie rozliczamy wszystkie wykonane roboty. Powinno być tak zwany Prüfbare Aufstellung, czyli wskazuje, co wykonałem, poszczególne pozycje są jasno przedstawione. No tutaj możecie zadać mi pytanie, no ale co, gdy ten zamawiający rzeczywiście uchyla się od odbioru i nie dokonuje tego odbioru? No to po pierwsze musimy sobie jakoś z tym poradzić, więc albo możemy użyć tutaj fikcji prawnej, spróbować przynajmniej, czyli wezwać, wyznaczyć termin, jeżeli nie ma odpowiedzi w terminie, lub zamawiający odpowiada, ale nie wskazuje żadnej wady, to wchodzi nam fikcja prawna i mamy odbiór załatwiony, czyli uznaje się, że ten odbiór doszedł do skutku. Następnie wystawić tę fakturę końcową, no jeżeli nie jest zapłacone, no to pozostaje jedyne, to jest postępowanie sądowe przed sądami niemieckimi, aby dostać zapłatę całości wynagrodzenia. W tych sytuacjach jeszcze jest bardzo jeden istotny wątek, że załóżmy, że te balkony były wykonywane w grudniu ubiegłego roku, a dopiero w tym roku, załóżmy w lipcu mamy ten odbiór, no i one są cały czas wykorzystywane, więc też pojawia się takie pytanie, taki wątek o to, czy ten odbiór konkludentny, nie doszło do odbioru konkludentnego przez to, że druga strona zaczęła korzystać z tych balkonów. Załóżmy, że byłaby sytuacja taka, że w grudniu te balkony zostały wykonane, a w styczniu zamieszkali tam jacyś mieszkańcy w tych budynkach i korzystają na co dzień z tych balkonów, więc tutaj klient ma o tyle, może dojść do tego, że będzie uznanie, że ten odbiór był konkludentny. A dlaczego to jest tak istotne, żeby ten odbiór uzyskać? Dlatego, że jeżeli nie będziemy mieli odbioru, to cały czas ponosimy ryzyko, czyli mój klient w tej sytuacji, dopóki nie ma odbioru i te balkony zostaną zniszczone, na przykład zdewastowane, pomalowane sprayem przez jakieś osoby, to będzie musiał na nowo to pomalować do momentu odbioru, bo dopiero ryzyko związane z tym wydaniem tego balkonu kończy się w momencie uzyskania odbioru. Dlatego tak to jest ważne, żebyśmy mieli ten odbiór, żebyśmy mieli fakturę końcową, dochowali tych formalności, bo wtedy, jeżeli mamy takie wszystkie formalności dochowane, możemy iść do sądu i żądać zapłaty naszego wynagrodzenia. To jest jedyne, co nam pozostaje. Także jeżeli Państwo mielibyście jakiekolwiek problemy związane właśnie z tego typu rozliczeniem, z odbiorami, bo jest to klasyka na niemieckich budowach, to zapraszam Państwa do kontaktu z naszą kancelarią.